Pierwszy gwizdek w tym meczu od środka rozpoczyna zespół Polonii Środa Wielkopolska. Tam goni za tą akcją Olczyk. Olczyk opanuje piłkę w boisku. Przed Olczykiem Cyka. Olczyk dośrodkowanie w pole karne. Tam zamykał to wszystko Musialik. Jeszcze tutaj jest uderzenie głową. No i teraz już jest strzelanie bramek w swoim zespole. Piłka teraz do boku. Tam jest Budych. Budych w pojedynku biegowym z rywalami. Budych w pole karne. Jest tutaj Motyl. Uderzenie Motyla. Jest jeszcze Manicki. Jest bramka na Polonii Środa Wielkopolska. Ale świetnie całą akcję zamknął tutaj grający z numerem jedenastym Kacper Manicki. No. Iwulskiego, Iwulski na drugą stronę do Lewandowskiego. Lewandowski dośrodkowanie w pole karne. Jest uderzenie głową Antosika. Próbował z koła. Nie udało się tego wszystkiego zatrzymać Kasprowi Cyka. No i uwaga, są gracze z koła w polu karnym, ale tam piłka zgarnął to wszystko jednak Bartosik walczy tutaj jeszcze Musiolik. Jest piłka opanowana przez Oblizajka jeszcze w kierunku zawodników. No i jest chyba rzut karny dla graczy Olimpii Koło, tak jest w bramce Rybarczyk, jest gwizdek arbitra Iwulski, Rybarczyk, Iwulski dużym spokojem Iwulski to wszystko wykończył. No i w trzydziestej szóstej minucie doprowadza zespół Olimpii Koło do wyrównania w postaci tych indywidualnych sztuczek technicznych. Olczyk już jest wysokość pola karnego, Olczyk przed nim Kledecki, Olczyk uderzenie Olczyka, ależ to sobie wyskiego. Rywale odpowiedzieli dwadzieścia minut później po rzucie karnym. Świetnie teraz to wszystko zrobił Mikołajczak. Mikołajczak już jest w polu karnym, Mikołajczak do Słomczyńskiego, Słomczyński, ależ teraz była okazja. Uwaga, piłka na drugą stronę, tam jest Rożewski, piłka do Antosika, Antosik, huk. I oddać rywalowi łatwo swój stadion. Uwaga, dośrodkowanie z narożnika boiska. Rosiński, już piłka zagrana jest, uderzenie Antosika, ależ świetnie to wszystko zrobili gracze Olimpii Koło. No i tutaj Jakub Antosik nie zostawia żadnych złudzeń Kacprowi Rybarczykowi, bo bramki rywali. Pinczak, daleki wyrzut, jest tutaj Szymczak, wybija to wszystko Musialik, jeszcze walczy o tą piłkę Szymczak, pokazuje arbiter, że to jest koniec spotkania, że